Hej, hi, hello, witajcie w moim świecie, źle, witajcie na kanale Rapture is Coming, pochwycenie jest blisko. <laughs> Widzicie, kiedy właśnie staram się mówić wolno, nie wychodzi mi to niestety, ponieważ właśnie później się gubię i nie potrafię wolno myśleć. Myślę bardzo szybko, spontanicznie i tak, wiecie, hardkorowo czasem. Także ktoś tu powiedział wczoraj ogólnie, że jestem zmęczona. Słuchajcie, wczoraj fakt, wstałam trochę wcześniej, jak się wstaje wcześniej to z dzieckiem, bo do szkoły musi je odprowadzić czy coś, to potem tak jest. Ale ogólnie nie jest tak do końca, że zmęczona taka byłam, po prostu nie byłam pomalowana. Dzisiaj na przykład nie mam tylko kreski, mam tylko rzęsy i też widać, jakbym nie była pomalowana. Bo tak właśnie się maluje, że praktycznie tego nie widać, bo po prostu nie ma sensu. Z drugiej strony tak ta kamera jest taka, że tak nie będzie nic widać. Musiałam się tak mocno mega wytapetować, więc współczuję osobom, które naprawdę się malują mega mocno, bo to naprawdę jak one tak na żywo są, to po prostu chyba muszą być bardzo wymalowane. Jeszcze gorzej niż to widać ewidentnie w kamerze, naprawdę. Także dzisiaj czytamy sobie, dzisiaj w ogóle jest 12 marca, czytamy sobie Księgę Liczb, 23, 32, 33 rozdział, Dzieje Apostolskie 17, od 16 do 34 wersetu, czyli do końca. I czytamy sobie na razie oczywiście ten Dzieje Apostolskie. Bóg kazał przejąć, nie, to nie to. Paweł głosi na Areopagu nowinę o Jezusie. A czy ty głosisz, gdzie się da o Jezusie? Pomyślałam sobie tu o nim, on poszedł na główne miejsce, zaprosili go oczywiście, żeby głosił, więc tam, gdzie zapraszają, to tam głośmy. Nie bójmy się, nie wstydźmy się, a czasami też wychodźmy sami z intencją, żeby właśnie głosić Ewangelię, ponieważ ludzie też to oczywiście potrzebują wiedzieć, wiadomo. Dalej. Był wzburzony, widząc bożki, jakie stały. Wszędzie, gdzie były, stały bożki. Wprawił go w stan duchowego wzburzenia. Mamy możliwość być wzburzonym na rzeczy, które Panu Bogu się nie podobają, które są niezgodne z Biblią, dlatego, że po prostu są to rzeczy, które są herezjami, czyli modlenie się do innych bożków, bóstw, obrazów, krzyżyków i innych rzeczy, które są niezgodne z tym, co mówi Biblia. Coś to teraz mi się właśnie przypomniało. Wam powiem od razu w innym filmiku. I dalej.
Ale powiedział do nich delikatnie, że ołtarz, który był wolny, a było ich dużo, dla każdego bożka jakiś ołtarz i tylko na tym nieznanym było napisane nieznanemu Bogu. I on mówi, to jest właśnie ten Bóg, którego ja wam głoszę. I głosi o Jezusie, o zmartwychwstaniu, o tych wszystkich innych rzeczach. A jak zaczął tylko mówić o zmartwychwstaniu, to od razu zrobiły się podziały, bo tam byli niektórzy, którzy w to nie wierzyli i wierzyli. Tak jak teraz ludzie nie wierzą, że będzie zmartwychwstanie, albo w ogóle, że będzie pochwycenie, albo go w ogóle nie będzie. Tak jak czasami też nawet ludzie nie wierzą, że będzie drugie przyjście Jezusa, którą jest drugą, inną rzeczą niż takie pochwycenie, które jest kompletnie, całkowicie inną rzeczą niż w ogóle jest. Ale mimo wszystko przyłączyli się do niego Dionizy oraz Damaris, aby właśnie też posłuchać dalej i w większości tam jakaś część uwierzyła, a część oczywiście nie. Więc ci, którzy mieli uwierzyć, uwierzyli, a ci, którzy nie, nie uwierzyli. Ale on robił, co do niego należało, chodził tam, gdzie Pan Bóg mu kazał i po prostu czynił to, co po prostu Bóg mu mówił. Przechodzimy teraz do Starego Testamentu. I tutaj też tam, tutaj słuchajcie, tak samo to się tu wszystko właśnie dzieje. To się naprawdę mega ze sobą łączy Stary Testament z Nowym. O tym zobaczycie na końcu tego tutaj całego rozważania, jeżeli chodzi o Stary Testament. To jest krótko bardzo, że ci, którzy nie chcą i nie będą Pana Boga o Niego walczyć, o Jego imię, jak powiedziałam wielokrotnie, nie odziedziczą, nie zobaczą po prostu Królestwa Bożego, ponieważ go się wstydzą. Nie walczą o Niego, nie walczą po prostu o Boże działanie. Nie zobaczą jej, ponieważ nie byli w pełni za mną, tak mówi Biblia właśnie tutaj w Starym Testamencie, czyli nie byli za mną, nie zobaczą Królestwa, ponieważ nie byli za Bogiem, nie zobaczą Go. Tylko oni bez reszty, Kaleb i Jozue, stali po stronie Pana. Po której stronie stoisz? Określ się w końcu, po której stronie stoisz. Potem 33 mówi bardzo fajny rozdział, nawet nie wiedziałam, że taka tu właśnie w ogóle opcja jest. Cały rozdział mówi o wyjściu Izraela z Egiptu. Może tak wam się spodoba też moje mówienie. I ich podróż do ziemi obiecanej. Tutaj wszystko jest opisane, z jakiego miasta do jakiego miasta byli tu, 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 było tych miast dużo. 40 lat Było to w 40 roku, jeżeli wtedy właśnie oni chodzili 40, dlatego ktoś mówi czasami, skąd wiesz 40 lat? Bo to jest napisane, 38 werset. Tam na polecenie Pana kapłan Aaron zstąpił na górę Hor, gdzie umarł. Było to w 40 roku po wyjściu Izraelitów z Egiptu. Czyli widzimy, oni chodzili przez pustynię 40 lat. Aż wtedy wymarli wszyscy ci, którzy właśnie nie mogli wstąpić do Kanaanu. I Aaron zmarł mając 123 lata. Umarł na górze Hor. Tak? I mimo wszystko, gdy już prawie byli na miejscu w tym Kanaanie, to Bóg kazał im przejąć Kanaan i zniszczyć na tej ziemi wszelkie bożki i świątynki. Bóg każe, byś zniszczył w sobie wszelkie bożki, wszelkie świątynki. Jak coś widzisz, coś jest nie tak, od razu zaczynaj to niszczyć. Myślę sobie, czy Bóg kazałby teraz zniszczyć jakieś bożki, figurki Maryi i różnych innych rzeczy. Myślę, że to nie tak by nie było sensu, bo potem tutaj nas by, że tak powiem, wzięli za jakiś wandalizm, byśmy tylko trafili do więzienia i nie wiadomo, czy to w ogóle by było sens. Ale z punktu widzenia Biblii byśmy byli jakoś, uważam, usprawiedliwieni. Aczkolwiek nie ma tego chyba sensu, bo nie chodzi tu o to, by zniszczyć to, co jest na zewnątrz, tylko to, co jest wewnątrz. Czyli wewnątrz to, co jest brak pokory, duma, ego, grzech różnego rodzaju, by zniszczyć sobie naprawdę te złe takie, po prostu złe rzeczy. Więc tak samo i ty zniszcz sobie te złe rzeczy, ponieważ to nie warto naprawdę, słuchajcie, trzymać tych wszystkich rzeczy w sobie i to trzeba naprawdę, słuchajcie, oddać. I ja Panu Bogu naprawdę dziękuję, że tu mogę naprawdę po prostu być z Nim i mam to wszystko uregulowane, uważam, na tyle, ile mogłam to zrobić, na tyle, ile to mogę naprawdę to zrobić i mam naprawdę wszystko, słuchajcie, na wszystko, nie powiem co, ponieważ Jezus też chodził, jak ktoś go nie chciał słuchać, on od razu odchodził, on się tym nawet chyba nie przejął. Po prostu robił dalej swoje, na nic nie patrzył. Wczoraj mam taką, słuchajcie, rozmowę z taką pewną osobą i no to już nie masz miłosierdzia, bo to, bo to, bo tamto, bo tamten cię chce przeprosić, albo coś tam, coś tam. A ja mówię, w ogóle kompletnie mnie to nie rusza. Bo wierzcie mi, zauważyłam, że stało się tak, że teraz całe życie ludzie są nawróceni i teraz cały czas tylko nad sobą biadolą, narzekają i cały czas są takimi ofiarami losu i nie chcą iść do przodu.
A co Bóg mówi? Tak jakby byli takimi faryzeuszami, takimi osobami, które non-stop od Pana Boga wszystko wzięły, a non-stop im coś nie pasuje. Tak jak właśnie to było z tymi faryzeuszami. Im non-stop coś nie pasowało. Nie rób tak, nie rób tego, nie rób tamtego. Cały czas wszystko było źle. Dlatego do osób, którzy są wierzący, możemy powiedzieć troszeczkę ostrzej. Jezus no, tak samo do nich mówił plemię żmijowe. I ja tutaj, słuchajcie, ja dziękuję Bogu, że mój umysł się tak zmienił, tak mój umysł się zmienił z Panem Bogiem, że naprawdę ja już teraz, no tak jakby dziecko płacze cały czas i ty mu wierzysz, i cały czas mu wierzysz i wierzysz i wierzysz i wierzysz i wierzysz, a on cię wykorzystuje do swoich celów i po prostu jest takim, wiecie, po prostu wykorzystywaczem. I kiedyś on w końcu się zmieni, jak my będziemy tacy pobłażliwi? No nie. Bóg tak samo był niepobłażliwy, wychowywał swoje dzieci. Najbardziej to było widać w Starym Testamencie niestety, ale w Nowym Testamencie też wiem, że ma taką miłość do nas. To jest łaska, słuchajcie, że my to możemy z Nim być, że jeszcze tu jesteśmy, że możemy się zmieniać. I wielokrotnie, kiedy to widzę, jak naprawdę odczuwałam taki atak od tej osoby diabelskiej, a mnie nic nie ruszało. To było coś niesamowitego, słuchajcie. Po prostu to było coś niesamowitego. I powiedziałam, jeżeli ta osoba się nie nawróci, nie będzie pokutowała, dla mnie nic nie działa, typu to, że ktoś sobie to popłacze, że po prostu jest takim, wiesz, ja znam tą osobę już od podszewki z różnych stron. I Bóg dzięki Bogu pokazał mi po prostu, że tak jak Mojżesz musiał być prowadzącym takim człowiekiem, który prowadził swój lud ostrą, mocną ręką. Ponieważ gdyby tutaj był taki pobłażliwy, to niestety, wiecie co by po prostu by było. To, co teraz ogólnie i tak jest. Chociaż i tak trochę tam tego było. Ale mimo wszystko nie można tak robić, ponieważ jakbym była pobłażliwa dla mojej córki, to ona by taka była gruba, że masakra. I by tylko non stop była chora i tylko co chwila cały czas tylko, słuchajcie, po prostu ja to cały czas tylko słodkie i słodkie, słodkie. Ale po prostu to nie jest dobre. Mamy mądrość, mamy rozum, musimy nad nim tutaj go wykorzystywać i Bóg tak samo nam dał ten rozum, że nie mogą tu nas wykorzystywać ludzie, by po nas jechali, jeździli i po prostu i tylko, nie wiem, wiem po prostu, że miłosierdzie to nie jest to, że teraz ty będziesz taki pobłażliwy dla wszystkich faryzeuszy i ludzi, którzy cię będą wykorzystywać, ale miłosierdzie, uważam, to jest dla ludzi, którzy są nowi, którzy potrzebują do Pana Boga przyjść i nie rozumieją w ogóle, o co w tym chodzi. I wtedy ty takiemu o miłosierdzie, takiemu alkoholikowi też pokażesz mu miłość. To uważam jest miłosierdzie, pomożesz komuś, coś, pieniążki jakieś przelać, cokolwiek innego. To jest miłosierdzie. A nie miłosierdzie dla faryzeusza, który jest długo w Panu Bogu i wykorzystuje ciebie i patrzy na twoją taką, ma takiego ducha Uważam takiego ducha po prostu takiego manipulowania. To jest duch manipulowania, który po prostu jest w tym człowieku, który myśli, że będzie manipulował nami. A Bóg nie manipuluje. Bóg mówi to i to. Czasami my tak samo na nim wywieramy jakby presję na Bogu naszym, tak, że Boże, no ale widzisz, zrobiłam to i tamto, widzisz to, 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 tamto. Nie, Bóg wie, jak grzech to grzech. Musisz to odpokutować i musisz to zostawić. Nawet nie wiedziałam, że o tym będę w ogóle mówiła, ale słuchajcie, naprawdę ja to widzę od dłuższego czasu. Od dłuższego czasu widzę, że ludzie tak mocno, bardzo mocno od dłuższego czasu tak manipulują Bogiem i myślą, że sobie coś ugrają. No nawet tak teraz, no przecież Bóg mnie kocha. Ja kocham dziewczynę, jestem kobietą, ale albo czuję się facetem. Bóg mnie przecież kocha, Bóg mnie tak nie zostawi. Nie, Bóg naprawdę, słuchajcie, nie da się manipulować. On nie może przeciwstawić się, słoneczko, temu, co po prostu on mówi i wierzy. On nie może, słuchajcie, przeciwstawić się temu. Ponieważ on naprawdę po prostu ma już prawa i zakazy, nakazy. <clears throat> On nie może ich jakby odciąć od siebie i no dobra, tutaj, tutaj, tutaj ci pobłażę. Właśnie pobłażenie, uważam, to jest to, że Bóg daje nam czas na pokutę, na nawrócenie się, na to, byśmy mogli do Pana Boga przyjść, na to, że po prostu <clears throat> masz jeszcze możliwość nawrócenia się. To jest taka Jego łaska i taka pozwolenie na to, byś mógł jeszcze coś zmienić. Nie wszystko wiadomo i tak do końca zrobimy, no bo nie da się. Mimo wszystko jesteśmy obmyci w Jezusie, w Jego krwi, czyli On zmył nasze grzechy, przeszłe, przyszłe i teraźniejsze. Ale nie pobłażajmy sobie, myśląc sobie, że co teraz sobie zrobimy, to będzie teraz o fajnie i wiecie, o co chodzi. I po prostu Bóg wszystko nie widzi, On tam w niebie jest, sobie siedzi, ale sobie siedzi na tronie i On nic nie zrobi, bo przecież już co może, wiecie, zrobić? Ojejku, nawet nie wiecie, co On może zrobić. <coughs> Także, słuchajcie, to by było na tyle. <clears throat> Ja tutaj muszę nagrać oddzielny na ten temat filmik od tego właśnie, od tej manipulacji, którą ja po prostu widzę w ludziach. I ludzie naprawdę manipulują różnymi rzeczami Myśląc, że to jest miłość, że to jest miłosierdzie, że to jest taka, że teraz mamy teraz takie mieć jakby do tych osób współczucie. My całkowicie mylimy współczucie z miłosierdziem i manipulacją. To jest całkowicie różna inna rzecz. Na serio. Można manipulować człowiekiem w taki sposób, że on cię tak zamanipuluje, że niby cię tak kocha, a potem, że ty nie masz miłości, a to jest dla twojego dobra. Ten brak, w twoim mniemaniu braku miłości. To jest, jeżeli cały czas ktoś cię wykorzystuje, to nie on, że cię kocha, albo że ty go kochasz. Ty mu po prostu przeszkadzasz i wtedy nie pomagasz. Ktoś, kto naprawdę, słuchajcie, po prostu cały czas, że tak powiem, no wiecie, nie pije, albo w sensie, no manipuluje, no tak jest biedny. Widziałam taką, kiedyś w takim filmie właśnie taka kobieta, była matka, manipulowała swoją córkę, ta córka cały czas pomagała, pomagała, a ta cały czas piła alkohol i piła, a pożyczysz mi tyle pieniążków i tyle pieniążków, to tylko był niby film, ale ile takich sytuacji, słuchajcie, jest, że słyszałam takie to właśnie filmiki, tam było pojechane, na przykład dziewczyna mówiła w filmiku, że dzwoni matka do swojej córki, to jest około niby 15 minut drogi od córki, a ta córka nie może przyjechać, bo ma coś ważnego do zrobienia, nie wiem, z dzieckiem się zająć, czy coś innego, ma pracę, czy coś tam, coś tam, no nie może w tym momencie przyjechać. A ta matka, no jak nie możesz przyjechać? Ale to mam ważną sprawę do zrobienia, no musisz tu przyjechać. Ale mamo, ja teraz nie mogę, bo teraz po prostu nie mogę teraz, no nie wiem, mam sraczkę, no nie mogę teraz. No i będzie mówiła, że ma sraczkę, no nie powiem tego na przykład akurat, nie? Ale ma tak samo jakieś inne rzeczy. I powiem Wam, młodzież teraz, ta generacja teraz w takim, którym ja jestem teraz w wieku, budzi się, że takie rodzice, którzy w taki właśnie sposób robią, że cały czas tylko, że ty musisz dać, ty musisz pomóc, ty musisz przyjechać, ty musisz tu być. To jest ewidentnie, słuchajcie, mega manipulacja i te osoby są bardzo poranione, ale muszą sobie z tym poradzić, bo to jest ich problem, że mają czegoś nieuregulowanego. I ta osoba właśnie mówiąc taki był film, po prostu tylko filmik pokazywała, tylko ona tutaj naprawdę w takiej sytuacji, że jak się zachowują rodzice, jak zachowują się dzieci. I później jak na przykład, no jak to, ja cię wychowałam, pampersy ci zmieniałam, to, tamto, a ty takie rzeczy mi robisz? Tak się zachowujesz, tak mi matkę traktujesz, która cię wychowała? Nie, to nie jest matkę wychowałaś i tak to ta matka traktowałaś. To jest po prostu mądrość, że nie na każde zawołanie, ponieważ ja mam już nowe życie. Ja mam swojego męża, ja mam dzieci, ja mam pracę, dom. Ja nie powiedziałam, że swojego rodzica nie kocham. Ale nie jestem w stanie teraz, mając w tych czasach tutaj pracę i w ogóle, że tak powiem, być na każde zawołanie swojej matki czy swojego ojca, bo tak sobie on chce, czy ona chce.
Nie jest to w ogóle możliwe w tych czasach. Ja mam dalej miłosierdzie, bo nie mówię, że nie pomagam, czy pomagam, o tym tu nie będę mówiła, bo to jest inna rzecz. Nie będę tu mówiła, co mówi prawa ręka robi, co lewa niech nie wie, jak mówi Biblia, ale po prostu Bóg ma dla nas do wykonania w tym życiu nie skupienie się, nie by żyć dla rodziców, dla dzieci, dla męża, tylko żyć dla Niego. To, że tu mamy to wszystko, to jest przywilej, że możemy z tego korzystać i mamy przywilej, mamy tą osobę, którą mamy w swoim życiu, ale możemy im pokazać Jezusa w czynie, w słowie, w odwiedzaniu się nawzajem, spędzaniu ze sobą czasu. Ale jeżeli rodzice mają cię gdzieś i nie mają dla ciebie czasu, a tylko cały czas coś chcą, mówię tu ogólnie, jak właśnie tutaj w takiej generacji teraz tutaj czasach tak żyjemy, to znaczy, że to nie jest relacja, że tylko te osoby coś cały czas tylko od ciebie chcą tą energię od ciebie, że tak powiem, energię tylko słowa nie lubię, ale tak to można tak troszeczkę jakby nazwać, chcą wszystko od ciebie, a od siebie nic nie chcą dać. Więc jeżeli ty nie teraz z tego nie zmienisz, tego tutaj problemu, który masz w sobie, w sensie tym nie uwolnisz się od tego, to będziesz ty po prostu potem zniewolony. Ja się od tego uwolniłam, ja żyję teraz po prostu, mam inne całkowicie myśl na ten temat i dla mnie życie tutaj jest dla Jezusa. On, jak to tak, i przychodzi też taki właśnie fragment, uważam, że to może chodzić też o to, że ktoś się nie wyprze własnego ojca i matki czy rodziny, to znaczy, że po prostu nie jest mnie godzien. I tutaj właśnie teraz ta kwestia właśnie, że teraz możemy być tak uwikłani w te wszystkie rzeczy, by pomagać swoim rodzicom, tylko im i tylko swojej rodzinie, a nie wiedząc, co Bogu mamy pomagać, Jemu mamy służyć, to jest dla Niego te życie. Więc na tym się skupmy. Przyjemności tu życia są, gdzieś pojedziemy, coś zrobimy, oczywiście, z tym spędzamy sobą czas i w ogóle, ale naprawdę uważam, że tutaj te życie jest dla Boga. Jeżeli ktoś nie ma ochoty ze mną się spotykać, ja na siłę go nie przyjmuję, w sensie go nie zmuszam, się ze mną spotykał. Jezus tak samo do tego nikogo nie zmuszał. On chodził tam, gdzie chciał, by ktoś po prostu z nim był i do niego ludzie przychodzili, a nie ty musisz za kimś biegać, by ktoś po prostu do ciebie przychodził. Jak ktoś do ciebie się nie chce spotykać, no to sorry bardzo, po prostu nie ma opcji, żeby tam po prostu ktoś, wiecie, po prostu, no, nic nie zrobisz. Więc to oczywiście o tym będzie oddzielny filmik. Słuchajcie, trochę to przygotuję na ten temat, bo naprawdę to jest bardzo, i to widzę, że to się cały czas ostatnio tu wiąże ze mną, to wchodzi w sensie, że Bóg mi to pokazuje, by o tym powiedzieć, że ludzie naprawdę pomylili tą właśnie troskę o innych, tą taką, naprawdę troska o innych to jest tylko co innego.
Jest to spędzanie ze sobą czasu, tak. Pomaganie, tak. Ale o tym dobra w innym filmiku, bo za długo mówię. Więc tutaj to, co nie powiem, posłuchajcie sobie w późniejszym czasie, może w innym filmiku, żeby to wiadomo, może coś się wiadomo, nałoży się z pewnością, tego może i dużo, ale czasami to będzie tak, że może coś nie dodam, zapomnę, więc to warto posłuchać do końca, właśnie tak jak teraz to sobie słuchacie, bo naprawdę Pan Bóg, myślę, wydaje, że daje nam teraz mądrość też taką i trochę budzi nas, że teraz troszeczkę jest inaczej, nie musimy aż tak bardzo po prostu iść w tą stronę, którą nie powinniśmy iść. No. Także pokuta, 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 pokuta. Miłosierdzie oczywiście tak samo i tyle. Do usłyszenia. Pa, z Bogiem.